Co jakiś czas można przeczytać w mediach o kłopotach finansowych różnych firm technologicznych. Dotyczy to także tajwańskiej firmy HTC. Ja osobiście nie mogę uwierzyć w to, że na przykład ich rewelacyjny telefon HTC One M8 sprzedaje się słabo, zwłaszcza że niedawno na naszym rynku pojawił się świetny HTC Desire Eye. Oto jego recenzja. Z pewnością Desire Eye jest pięknie wykonany, chociaż zrobiony jest z plastiku. Pod względem wielkości oczywiście nie odstaje od konkurencji, ponieważ jest dość duży. Przekątna ekranu wynosi 5,2 cala, wyświetla obraz w jakości Full HD, ale bardzo wygodnie się go obsługuje i dobrze leży w dłoni. Natomiast w środku czterordzeniowy Snapdragon 801, 2 GB RAMu i zaledwie 16 GB na multimedia. Ale nie to najważniejsze jest w tym telefonie. Oko Saurona z przodu. To jest rewelacyjne rozwiązanie. Zarówno przednia kamera, jak i tylna zostały wyposażone w dość duże matryce z sensorem BSI. 13 milionów pikseli tutaj naprawdę robi robotę. A jeżeli dodamy do tego taką samą diodę z przodu, jak i z tyłu, czyli podwójną i dwukolorową, okazuje się, że tym aparatem nawet po zmroku z doświetleniem zdjęcia wychodzą na dobrym poziomie. Dwa aparaty możemy sobie wykorzystać do ujęcia z dwóch kamer. Świetne rozwiązanie dla wszystkich geeków, którzy uwielbiają nagrywać testy jakichś gadżetów. Tylną kamerą najeżdżacie na jakiś gadżet, a przednią komentujecie. Wszystko to nagrywając oczywiście w jakości Full HD. Możemy sobie zrobić bez najmniejszego problemu takie podwójne zdjęcie. Jak zrobić zdjęcie z fotobudki? Proszę bardzo. I już za chwilę te zdjęcia łączone są w jeden obrazek. W ten sposób takie połączone zdjęcie możemy wysłać do znajomych albo umieścić na portalu społecznościowym. Ale to nadal nie wszystko. Panorama 360 stopni, nie ma z tym najmniejszego problemu. Dodam do tego jeszcze tryb HDR i cała możliwość obróbki zdjęć w trybie edycji. To po prostu jest Desire Eye. Natomiast co do samej jakości zdjęć mam pewne małe uwagi. W porównaniu na przykład z iPhone'em 6 czy z Galaxy Note 4, Desire Eye robi odrobinę, odrobinę naprawdę tyciu, tyciu gorsze zdjęcia.
Jeszcze dwie ważne sprawy. HTC przyzwyczaiło nas do tego, że większość ich smartfonów gra stereo. No dobrze, muszą być dwa głośniki. Znajdźcie w Desire Eye chociaż jeden. Tak są dobrze schowane na styku obudowy i wyświetlacza. A jak grają? Naprawdę rewelacyjnie. Co prawda brakuje mi w tym telefonie zwykłego equalizera, ale możemy wykorzystać do podbicia basów na przykład HTC Boom Sound. Nie każdemu może się to podobać, ja jednak lubię takie lekkie podbicie basów. Bateria w HTC Desire Eye, jak przystało na współczesnego smartfona, działa aż jeden dzień. HTC, jakby o tym wiedząc, daje nam możliwość zastosowania trybu oszczędzania baterii. Mało? Jest tryb ekstremalnego oszczędzania baterii i właśnie w nim ten telefon będzie pracował jeszcze przez kilka dni, ale będziemy mogli z niego tylko dzwonić czy SMS-ować. Pora na krótkie podsumowanie. HTC Desire Eye kosztuje około 2000 zł. Czy to dużo? W porównaniu z iPhone'em 6 czy Galaxy Note 4 to średnia półka cenowa, za którą otrzymujemy doskonale wykonany telefon, świetny interfejs HTC Sense Zero, wodo- i kurzoodporność, no i niezłej jakości zdjęcia. To dobry sprzęt.